Tosia. W szkole będę się odleć.
Marzę o braciszku.
Nie.
Tak szczerze?
Iść na wesołe miasteczko.
Nie. No bo się wyróżniam tak trochę.
Najbardziej mnie przeraża ciemność.
Jak na przykład będzie pająk.
Na razie jeszcze nie, ale później się zobaczy.
Mm.
Moim marzeniem jest, żeby
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Gdy spełniam swoje marzenia.
Jak przytula mnie mama.
Bez lampki to nie ma mowy. O no, ja nie zasnę bez lampki, nigdy.